Memy to dzisiaj jeden z najlepszych sposobów na darmowy marketing. Najlepszy i najgorszy, bo historia pokazuje, że nie da się zaprojektować mema tak, żeby z marszu osiągnął sukces. Najgorszy też dlatego, że te organiczne memy zyskują popularność dopiero po wielu latach od premiery gry, której dotyczą. W naszym Giereczkowie dorobiliśmy się mnóstwa memów, niektóre są tak stare i powszechne, że wiele osób nawet nie pamięta lub nie wie, skąd się wzięły. Mamy wypowiedzi sławnych osób takie jak
My body is ready.
albo Todd Howard z jego. Często to gracze i to, co odwalili w grze, stawało się memem, jak Leroy Jenkins.
It's a lot better than we usually do. Uh, are we about ready, guys?
All right, chums, um, let's do this.
Or
Leroy Jenkins!
W tym materiale dowiecie się, skąd pochodzą jedne z najsłynniejszych memów w Giereczkowie, przy czym jest ich tak dużo, że postanowiłem ograniczyć się do memów, które wywodzą się bezpośrednio z gry, a nie z rzeczy okołogrowych czy twórczości graczy, z jednym lub dwoma wyjątkami.
Przerywamy odcinek, żeby nadać pilną wiadomość. Dzisiaj ukazał się Gungrave G.O.R E. Myślałeś, że era PlayStation dwa się skończyła? Wyłącz myślenie. Gungrave G.O.R E to pięćset procent akcji, wróć, sześćset procent akcji, wróć, sześćset sześćdziesiąt sześć procent akcji. Kacper, daj tu wybuch. Twoja gra ma pistolet? Urocze. Gungrave G.O.R E ma dwa pistolety naraz. W interfejsie jest animowana czacha i fonty, na których skaleczysz sobie oczy. Główny bohater dosłownie nazywa się Spoza Grobu. Chłop nosi na plecach trumnę. W takiej trumnie mnie pochowajcie. Gungrave G.O.R E już wyszło, więc nie wiem, na co czekasz. Kacper, dawaj wybuch.
Cała seria The Elder Scrolls dorobiła się mniej lub bardziej znanych memów. Właściwie same twarze N P C-ów z Obliviona to dla wielu osób mem sam w sobie, ale pod tym względem, jak i pod względem wydań i remasterów, Skyrim pewnym strzałem przebił wszystko, głównie kolano. Przemierzając krainy Skyrim odwiedzamy wiele różnych miast, których pilnuje wielu nie tak różnych strażników, którzy, jak to N P C mają w zwyczaju, rzucają raz na jakiś czas losowym tekstem. Czy to o słodkich bułkach, czy to o tym, jak sami byli kiedyś poszukiwaczami przygód, ale oberwali strzałą w kolano.
I used to be an adventurer like you. And I took an arrow in the knee.
Większość strażników dzieli ze sobą dokładnie te same kwestie, więc gdziekolwiek nie zawędrowaliśmy, byli tam strażnicy opowiadający o strzale w kolanie. Gracze słyszeli tak często o incydencie strzałowo-kolanowym, który okazał się bardzo częstą przypadłością w prowincji Skyrim, że w końcu zdanie to urosło do rangi mema. Ostatecznie gracze zaczęli się nawet głębiej zastanawiać nad znaczeniem tego zdania, pojawiały się teorie, że jest to slang z kultury nordyckiej i strzała w kolano oznacza tyle co ożenek, co wyjaśniałoby, dlaczego strażnicy musieli zrezygnować z kariery poszukiwacza przygód. Druga teoria zakładała, że to zdanie nawiązuje do tego, że Skyrim to pierwsza część serii, w której zbroja na nogi nie była oddzielną częścią wyposażenia. Strzał strzałą w kolano nie oznacza małżeństwa, a w grze faktycznie nie ma nagolenników w porównaniu z poprzednimi grami, ale jak to zwykle bywa, historia tego zdania jest dużo bardziej banalna.
O czym możemy się dowiedzieć z oficjalnego bloga Bethesdy? Dyrektor kreatywny gry Emil Pagliarulo chciał po prostu wymyślić krótkie i w miarę możliwości zabawne zdania, którymi mogą rzucać strażnicy. Jak sam przyznał, historia strażnika, który chciał być kiedyś awanturnikiem, ale musiał zrezygnować z powodu strzału z kolanus, jest fajna, bo sugeruje, że strażnik ma jakąś przeszłość, miał swoje marzenia i ogólnie wydaje się bardziej prawdziwy i ludzki. Może by nawet zadziałało, gdyby każdy strażnik nie powtarzał dokładnie tego samego jak mantry.
What is this? Do you think this is funny?
Gry robią co mogą, aby zaangażować nas w swoją historię i postacie oraz wywołać emotions. Mają one jedną ogromną przewagę nad innymi mediami, ponieważ są interaktywne, dużo łatwiej nam się zaangażować w wydarzenia, w których pośrednio bierzemy udział, a nie jedynie obserwujemy. Z czego niektóre gry robią fantastyczny użytek, a inne dorabiają się własnego mema. Tak jak na przykład Press X to Jason z Heavy Rain, albo Press F to Pay Respect z Call of Duty Advanced Warfare. W grze pojawia się scena, w której uczestniczymy w pogrzebie zmarłego żołnierza, który był przyjacielem naszego bohatera. Ludzie płaczą, gracze płaczą, wszyscy płaczą, taki był plan. Może jakoś by wyszło, gdyby nie to, że gra w pewnym momencie, żeby pchnąć dalej fabułę, każe nam nacisnąć F, żeby oddać honory zmarłemu. Cały emocjonalny ciężar tej sceny został spłycony do naciśnięcia guzika, żeby pokazać to, jak smutni jesteśmy. W wielu grach zdarzają się podobne sceny. W Batmanie mogliśmy powspominać rodziców nad miejscem ich śmierci, w Red Dead Redemption dwa, Ghost of Tsushima czy Horizon Zero Dawn mogliśmy pójść nad grób przyjaciela i wejść z nim w interakcję, w sensie z grobem, żeby powspominać czy coś. Różnica jest taka, że w tych grach to było w pełni opcjonalne. W Call of Duty nie masz wyjścia. Jak chcesz grać dalej, to musisz oddać honory zmarłemu, czy ci się to podoba, czy nie. I nagle ciężar emocjonalny całej sceny zamiast do pogrzebu przyjaciela został sprowadzony do pogrzebu siostry, brata, kuzynki, szwagra, na który ktoś kazał wam przyjść. Zabawne jest to, że pierwotne znaczenie wyewoluowało w memie. Zamiast do oddawania honorów, gracze używają literki F, żeby nazwać coś porażką albo ją wytknąć, na przykład taką jak ta scena z pogrzebem, albo konferencja, na której zapowiedziano Diablo Immortal. Age of Empires dwa to jeden z najsłynniejszych R T S-ów w historii. Nawet po ponad dwudziestu latach jego remaster okazał się popularniejszy od pełnoprawnej nowej części, swoją drogą mocno bazującej na dwójce. Age of Empires dwa okazało się również grą wyjątkowo memogenną, dzięki takim bzdurkom i uproszczeniom typu możemy zmieścić w statku dziesięć słoni, ale jedenastu łuczników już nie, albo że jak będziemy odpowiednio długo atakowali pole, to w końcu się zapali, albo za to, że możemy przekonwertować katapultę na inną religię. Mimo że to dwójka pozostaje najpopularniejszą grą serii, bez wątpienia najsłynniejszy mem pochodzi z części pierwszej. W grze mamy jednostkę mnicha, który między innymi miał moc przeciągania jednostek wroga na naszą stronę, czemu w pierwszej części towarzyszył ten dźwięk.
Nie wiem, czy to dlatego, że brzmiał tak śmiesznie, czy tak absurdalnie, ale stało się jedną z legend serii. Do tego stopnia, że turniej Age of Empires organizowany przez Red Bulla nazwano Red Bull Wololo, a sam dźwięk wrócił do kapłanów w części czwartej. Podobnie jak ze strzałą w kolanie, zaczęto się zastanawiać nad znaczeniem słynnego dźwięku. Szukano podobnych słów chociażby w łacinie. Wszelkie wątpliwości rozwiał główny projektant dźwięku do pierwszego Age of Empires, Chris Rippey. Trzy lata temu w podcaście The Life and Times of Video Games przyznał, że słynne Wololo to po prostu bełkot. Właściwie wszystkie kwestie jednostek z pierwszej gry to losowe słowa. Język w grze miał powstać podobnie jak język Simów, z tym, że język Simlish faktycznie istnieje i możecie nawet znaleźć w internecie jego słownik. W Age of Empires nie. Są naprawdę po prostu losowe słowa. Na przykład wykorzystano panieńskie nazwisko żony Chrisa. Albo kwestia Wololo, które Chris miał znaleźć na jakimś rodzinnym nagraniu, stwierdzić, że brzmi śmiesznie i wrzucić je do gry. Bardziej w ramach żartu niż kwestii artystycznej wizji. Trochę jak w przypadku Press F, gracze lubią wykorzystywać elementy z gier jako reakcyjne memy. Oczywiście idealnie pasują do tego plansze porażek z gier jak Wasted z serii G T A, czy najbardziej znane dzisiaj You Died z gier From Software. Ale cofnijmy się teraz do niemal growej prehistorii i do planszy, która kiedyś dla graczy była tym, czym dzisiaj jest soulsowe You Died. Jedna z najsłynniejszych planszy tego typu pochodzi z gry Oregon Trail, której pierwsza wersja wyszła w połowie lat siedemdziesiątych. Miała to być gra edukacyjna, która uczy o trudach życia w dziewiętnastym wieku na przykładzie podróży przez szlak oregoński. Dzisiaj Oregon Trail nazwalibyśmy czymś w rodzaju gry przygodowo-survivalowej, a przeżycie w Ameryce w dziewiętnastym wieku nie było najłatwiejszym zadaniem, chociaż przyczyny śmierci były zazwyczaj mniej romantyczne niż pojedynek w samo południe. Z gry mogliśmy dowiedzieć się, że dużo częstszą przyczyną śmierci była dysenteria, nazywana też czerwonką, czyli zakaźna choroba jelit. Nie napisałem tutaj, że ludzie dosłownie zasrywali się na śmierć, ale to chyba było nietaktowne. Ekran informujący o śmierci z powodu dysenterii prześladował graczy tak często, że stał się praktycznie symbolem całej gry. Cała seria G T A jest źródłem wielu memów. Powiem dzisiaj aż o dwóch z różnych odsłon, natomiast najbardziej memogenne z całej serii okazało się San Andreas. Ostatnio po wielu latach znowu na topie z memem o gówno, tutaj idziemy znowu, ale chwilę przed tym gra mogła pochwalić się innym super popularnym memem. W misji po złej stronie torów razem z Big Smoke'iem musieliśmy gonić na motocyklu pociąg i trzymać się go blisko, na tyle, żeby Smoke mógł zestrzelić stojących na dachu El Banditos. Gdy nam się nie udało, rzucał nam w twarz gorzkie
All we had to do was follow the damn train, C J.
Problem w tym, że nie udawało nam się często, bo misja była frustrująco trudna, a przynajmniej tak zapamiętali ją gracze, podobnie jak misję z helikopterkiem z Vice City. Musieliśmy jechać na motorze, który sam w sobie najłatwiejszy do sterowania nie był, jednocześnie unikając przeszkód i trzymać się blisko pociągu, ale nie za blisko, żeby Smoke mógł strzelać, i tak długo, żeby miał czas na zestrzelenie kolesi z dachu. A facet był w tym naprawdę słaby i zajmowało mu to dużo czasu. Nie dość, że typ wolał więcej siedzieć w fast foodach niż na strzelnicy, to jeszcze gdy się nie udało, rzucał nam w twarz, że to my zawiedliśmy. Gdy Smoke mówi nam, że jedyne co mieliśmy zrobić to gonić pociąg, to tak jakby po każdej śmierci w walce z królową Walkirii w God of War, Atreus mówił nam, że wszystko co mieliśmy zrobić to ją zabić. Dzięki, mały ch...
I tak straumatyzowani gracze uwiecznili słynne zdanie Smoke'a w formie mema. Na szczęście dużo mniej traumatyczny jest najsłynniejszy mem z G T A cztery, a przynajmniej nie jest traumatyczny dla graczy. Czwórka pozwalała nam lepiej dbać o relacje z postaciami pobocznymi, mogliśmy zadzwonić do nich i zaprosić na piwo, albo oni mogli zadzwonić do nas i na przykład pójść na kręgle, ale z jakiegoś powodu większość osób zapamiętała, że najczęściej robił to Roman, kuzyn głównego bohatera i pierwsza poboczna postać, jaką poznajemy w grze. Co więcej, Roman ewidentnie uwielbiał kręgle. Problem w tym, że ani wypady ze znajomymi, ani same kręgle nie były szczególnie fascynujące. Tym bardziej, gdy akurat byliśmy zajęci misjami fabularnymi albo czymkolwiek innym. Więc gdy odmawialiśmy Romanowi, a robiliśmy to prawie cały czas, to potem dzwonił znowu. I potem znowu. I znowu. I znowu. I znowu. Telefony Romana były tym śmieszniejsze, gdy akurat dzwonił w środku akcji. Wyobraźcie sobie, że, jak to w G T A, siejecie chaos na ulicach, bronicie się przed armią policji, wszędzie strzały, wybuchy i nagle Roman z pytaniem, czy chcecie potoczyć kulę. To, co sprawia, że memy z Romanem są jeszcze lepsze, to że w końcu przestał być irytującą postacią w nich, a gracze z czasem nabrali do niego więcej sympatii. W końcu nigdy nie chodziło o kręgle. Koleś chciał tylko spędzać czas ze swoim ulubionym kuzynem. Pewnie, że Wiedźmin trzy. Na szczęście nie musiałem długo się zastanawiać, za co mógłbym go tu wcisnąć i wrzucić na miniaturkę, żeby się klikało. Bo nieważne co, gdzie i kiedy, niech deadline się zbliża i wali się cały świat, zawsze jest czas na partyjkę Gwinta. Gwint w Wiedźminie trzy to dość prosta gra karciana, która miała nas zabawiać jako przerywnik od zabijania potworów, podobnie jak kościany poker w dwójce i jedynce, ale Gwint okazał się bardzo fajną grą samą w sobie. Tak bardzo, że w pudełkach od dodatków znalazły się talie do gry. Gwint doczekał się dwóch oddzielnych produkcji, fabularnego spin-offu i gry czysto nastawionej na multi, która pokazała, że Redzi nie potrafią w gry online. Całkiem nieźle jak na grę, którą Damien Monnier podobno wymyślił siedząc w wannie. No ale chyba nikt nie jest zaskoczony, że to właśnie tam przychodzą najlepsze pomysły. Chociaż wydaje mi się, że sama gra zestarzała się gorzej niż memy o niej. Bo nie tylko gracze pokochali Gwinta, Geralt również kocha Gwinta. Bo pamiętajcie, nie ma złej pory, miejsca, okoliczności czy osoby, żeby nie zaprosić na partyjkę Gwinta. Geralt w grze mógł co drugą postać zapytać, czy chce zagrać w Gwinta. Bo nieważne, czy akurat szuka zaginionej córki, czy goni go dziki gon, zawsze jest czas na Gwinta. Nuklearny Gandhi to pod wieloma względami jeden z najciekawszych memów dotyczących gier. Zrodził się z buga, który okazał się tylko legendą, ale i tak w końcu mem trafił do samej gry. Mniej więcej w dwa tysiące dwunastym roku powstała legenda o bugu według różnych źródeł z pierwszej lub z drugiej cywilizacji. W grze przejmujemy kontrolę nad jednym z prawdziwych przywódców i gramy przeciwko innym, zazwyczaj kontrolowanym przez komputer. Według legendy w grze każdy lider miał różne parametry określające ich zachowanie, takie jak agresja, czyli skłonność do atakowania innych i wszczynanie wojen. Parametr ten miał być określony prostą skalą od jeden do dziesięciu, z czego jeden to najmniej agresywny, a dziesięć najbardziej. Jednym z przywódców był Mahatma Gandhi, który jako międzynarodowa ikona pacyfizmu miał agresję ustawioną na jeden. W trakcie postępów cywilizacja mogła przyjąć nowy ustrój, na przykład demokrację, która sprawiała, że agresja przywódcy spadała o dwa punkty, co w przypadku Gandhiego dawałoby nam wynik końcowy w postaci minus jeden. Pomijając techniczną gadkę i niuanse języka C, w którym gra była napisana, mamy tutaj jeden problem. Statystyki były trzymane w ośmiobitowych zmiennych, które nie mogły mieć ujemnych wartości, więc zamiast otrzymać ujemną agresję minus jeden, zmienna zachowała się jak analogowy licznik, taki jak na przykład licznik przebiegów w starszych samochodach, i przekręciła do najwyższej wartości w systemie ośmiobitowym, czyli dwieście pięćdziesiąt pięć. W efekcie czego siewca pacyfizmu miał siać nuklearny holokaust. Gdy legenda zaczęła nabierać rozgłosu, próbowano kontaktować się z twórcami gry i wypytać, czy ten bug mógł być prawdziwy. Większość po dwudziestu latach po prostu tego nie pamiętała. Aż w końcu Brian Reynolds, główny designer Cywilizacji dwa, a później również i Sid Meier, przyznali, że ta legenda to bzdura. Natomiast Jon Shafer, główny projektant gry, tak polubił mem z nuklearnym Gandhim, że postanowił w ramach żartu zaprogramować mu w piątce na maksa skłonności do tworzenia i używania atomówek. Nie to, że był agresywny, on po prostu lubił atomówki, w sensie Gandhi. W części szóstej zmieniono trochę działanie liderów, od tej pory mieli mieć oni jakby dwa różne perki, jeden przypisany odgórnie na stałe i drugi losowany na początku każdej gry. I twórcy postanowili ustawić, że Gandhi ma siedemdziesiąt procent szansy, aby jako drugą cechę wylosować miłość do atomówek. I w ten sposób mem narodzony z nieprawdziwej legendy stał się przynajmniej częściowo prawdą. Na sam koniec mały bonus. Nie jest to mem pochodzący stricte z gry, ale z czystego zbiegu okoliczności, który pokazał, jak pięknym miejscem internet potrafi być. Historia jest prosta. Mamy dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy już na prostym kursie w stronę pierdolnika o nazwie COVID dziewiętnaście. Tego dnia premiery mają długo oczekiwane Doom Eternal oraz Animal Crossing New Horizons. Dwie skrajnie inne, zupełnie niczym niepowiązane ze sobą gry, które przypadkiem dzieliły swoją premierę. Jedna to super brutalna gra o gościu, który mocą czystego wku wycina sobie drogę przez hordy demonów z piekła. W drugiej mamy słodką grafikę, łapiemy owady i budujemy swoją osadę na wyspie zamieszkanej przez antropomorficzne zwierzęta. Obie gry były bardzo głośne, więc w jednym momencie w internecie mieliśmy dokładnie obok siebie rzeczy z Doom Eternal i Animal Crossing i nagle ktoś gdzieś w miejscu, w którymś w internecie wpadł na to, a co gdyby to połączyć? A co gdyby postacie z obu gier zostały najlepszymi przyjaciółmi? I w ten sposób narodziła się jedna z moich ulubionych rzeczy w internecie. Nie krzyczcie, jeśli nie opowiedziałem o waszym ulubionym memie, zamiast tego dajcie znać w komentarzach. Pora na C S a.
Nie grasz w C S a, stary.